Pilsner Urquell.
Orzełek czy reszka?
Nie jestem pewien.
Złota jesień. Tego możesz być pewien.
Inge i Olaf mieszkają nad skalistym fiordem. Uznają tylko to, co naturalne, świeże i zdrowe. Jean-Pierre zna się na dobrej kuchni. Wie, jakich przypraw dodać, by stworzyć pikantną atmosferę. Pod grę prawdziwa przyjemność.
Ale porządek musi być. Produkty Amiki cieszą się uznaniem w 40 krajach na całym świecie. Amica Made in Poland.
O, coś dla mnie? Rachunek za komórkę.
Tak, kochanie.
Chusteczki? Ale ja mam plusa, proszę. Abonament zaledwie 25 zł, a w nim 10 darmowych minut i 20 SMS-ów. Nie muszę się martwić o wysokość rachunku. I do tego telefon po promocyjnej cenie.
Plus GSM. Najniższy na rynku abonament z darmowymi minutami.
Bonjour Philippe.
Déjà?
Service Express. Merci. Bonne journée.
Bonne journée et bon appétit.
W UPS robimy znacznie więcej niż każe podręcznik. UPS. Masz to załatwione.
Twoje wkładki String nie są dość wygodne? Następnym razem użyj nowych Carefree String. To jedyne wkładki String ze skrzydełkami. Ruszasz się ty, nie twoja wkładka. Teraz nowość Carefree. Chusteczki do higieny intymnej. Świeżość w zasięgu ręki.
Wybierając fundusz, zaufaj faktom. Dobre wyniki finansowe, niskie opłaty, długofalowe inwestycje. Złota jesień. Tego możesz być pewien.
Dośrodkowanie i gol!
It's peaceful and quiet. Nobody around. I'm sitting there dreaming till I hear the sound of my pounding heart.
Danon Fantazja to nie może być jogurt.
Stefan, Morze Żółte.
Morze Żółte jest częścią Oceanu Spokojnego u wybrzeży Azji. Znajduje się na północ od Morza Wschodniochińskiego. Od otwartego oceanu oddziela je Półwysep Koreański.
30 tomów, 140 tysięcy haseł, nowa wielka encyklopedia PWN, najobszerniejsze źródło wiedzy. Zapraszamy do księgarni i do korzystania z infolinii 0801 33 33 88.
Czy wiedzieli Państwo, że koszt pudełka może wynosić do 20% ceny pasty? I jak Państwo myślą, kto za to płaci?
No, na przykład ja za to płacę, no pani płaci, pani płaci.
Tak, my za to płacimy.
A pan już też chyba wie, kto za to płaci.
No pewnie, ci państwo. Państwo przecież mówili.
80% badanych już wie, że płaci za pudełko. Dlatego w blend-a-med zamiast pudełka za te same pieniądze jest o 25 ml więcej pasty. Blend-a-med bez pudła.
Co trzeci dorosły Polak cierpi z powodu hemoroidów. Skutecznym lekiem jest Proctoglivenol. Unikatowa kombinacja dwóch składników. Jeden z nich łagodzi ból, świąd i pieczenie, drugi leczy stany zapalne. Proctoglivenol. Koi i goi.
Smakija, gęsta i kremowa. Nowy przepyszny pudding z czekoladą i ziarenkami ryżu. Smakija, naturalna radość życia.
Jeśli twój ból jest naprawdę silny, a twój środek przeciwbólowy działa nieznośnie wolno, spróbuj czegoś szybszego. Eferalgan 500. Dzięki musującej formie wchłania się błyskawicznie, likwidując ból dwa razy szybciej niż zwykłe tabletki. A tradycyjne środki są dla tych, którzy mogą długo czekać. Eferalgan 500. Ekspresowa ulga w bólu.
Nie masz czasu chorować? Pij actimel każdego ranka. Actimel naturalnie wzmocni odporność Twojego organizmu na te zewnętrzne czynniki, które mogą powodować jego osłabienie. Stres, złą pogodę i wirusy. Actimel firmy Danone zawiera ponad 10 miliardów żywych kultur bakterii L. casei defensis, które naturalnie wzmacniają odporność Twojego organizmu. Actimel naturalnie wzmacnia odporność. Działanie Actimela zostało potwierdzone badaniami naukowymi.
Moja siostra ma fajnie. Randki, super ciuchy. Dziewczyny padną, jak mnie zobaczą.
Nowy Lenor z systemem długotrwałej świeżości stopniowo uwalnia zapach. Dzięki temu nosisz swoje ubrania, a one nadal pachną.
O rany, zaraz mnie nakryje. Nic nie zauważyła.
Lenor, zdziwisz się, że świeżość tak długo trwa.
O, o.
W tym tygodniu nominowane są aż trzy osoby. Frytka, Barbie i Ken, czyli Agnieszka, Ania i Łukasz. Kto z tej trójki będzie musiał na zawsze pożegnać się z Wielkim Bratem? Pozycja Kena już przed tygodniem była mocno zagrożona, ale niewielką liczbą głosów wygrał rywalizację i mógł pozostać w domu. Jak będzie tym razem? Big Brother Ring. Na żywo jutro o 20:20 w TVN.
Program sponsoruje firma Hop. Producent Hop Coli.
Sponsorem programu jest producent męskich kosmetyków Bond.
Ponad stuletnim domem w Drzewicy zawładnęła niebezpieczna siła.
Odczułem to, jakby mnie ktoś z tej strony wbił jakiś nóż.
Podczas II wojny światowej zginęło tam kilkudziesięciu więźniów.
Jakieś osoby nieżyjące proszą o modlitwę.
Mieszkańcy na różne sposoby próbują ratować siebie i swój dobytek.
Albo mi się zdawało, albo coś, że to coś głowy nie miało.
Nie do wiary. Jutro o 22:35 w TVN. Ludzie, którzy za wszelką cenę chcą zaistnieć w mediach, bywają niebezpieczni. Ten człowiek wniósł bombę do Soboru Świętego Piotra i Pawła w Petersburgu. Groził, że wysadzi budynek w powietrze, jeśli nie będzie mógł przekazać światu swojej wiadomości. Do akcji wkroczyli antyterroryści i snajper. W cyklu Kryminalna Rosja. Ostatni wystrzał. Noktowizjer. Jutro o 23:05 w TVN.
Pilsner Urquell.
Super promocja sezamków aha! Szukaj symboli nagród w środku opakowań. Możesz wygrać wspaniały wakacyjny kabriolet. Aha, także tysiące innych nagród. Rowery, plecaki. Więc chrób aha i sprawdź, czy wygrałeś.
HBO, twoje domowe kino. Jutro w HBO. Zwykła ludzka rodzina adoptuje mysz. Wkrótce dają o sobie znać różnice międzygatunkowe. W komedii rodzinnej Stuart Malutki. Już jutro, tylko w HBO. Zadzwoń i zamów HBO 0801 333 333. HBO, twoje domowe kino.
Ej! Marek z Lechem w rowie!
Nawet nie draśnięty.
Nawet nie draśnięty.
Lech, nie jedno razem.
Robiliśmy w szkole taki eksperyment.
To łup! To pękło, a to nie.
Jak się ma mocne zęby, to można kogoś ugryźć w ucho i można się postukać.
Blend-a-med. Szkoła zdrowego uśmiechu.
Codziennie mam przy sobie pudełko tik-taków. Jeden mały tik-tak odświeża oddech na długi czas. Również w moim zawodzie jest wiele sytuacji, w których świeżość tik-taka jest bardzo ważna.
Tik-tak. Tyle świeżości i tylko 2 kalorie.
Szwagier, trzeba jej było na studia nie posyłać.
Miała się uczyć, a nie chłopa sukać.
Przyjechali!
Je, rezawy jakiś i coś i chrubawy.
Nie jest taki zły.
Mhm.
A i zachować się potrafi.
Dobra ta Tatra.
Lecz to góralskie piwo.
No dobrze, nie mówimy przecież o głębokim duchowym oczyszczaniu, ale prawie, bo tak doskonale oczyszczają skórę morelowe peelingi St. Ives Swiss Formula. To wyjątkowe połączenie kojących szwajcarskich roślin i w 100% naturalnych złuszczających drobinek. Tych maleńkich mikroziarenek, które z taką łatwością usuwają martwy naskórek. Moja skóra jest gładka, zdrowa i promienna. Może to jednak jest jak duchowe oczyszczanie?
I jeszcze peeling do cery wrażliwej.
Nowy, bardzo delikatny peeling morelowy St. Ives Swiss Formula. Cudownie!
A to co?
No 3 i ja.
3 i ja. A co to jest Karolina?
Dzięki usłudze 3 i ja rozmawiasz z trzema osobami po bardzo korzystnej cenie.
Ja ci dam Karolinę.
Stacja obsługi Karolina.
A swoją listę możesz zawsze zmienić. Idea Optima. Dostrajamy się do Twoich potrzeb.
Nie każdy związek to strzał w dziesiątkę. Ten jedyny może się zdarzyć dopiero za trzecim, czwartym, ósmym razem. Ilu partnerów miały nasze bohaterki, zanim znalazły prawdziwą miłość? Czytaj w Marie Claire.
Niezwykle groźna broń najnowszej generacji może dostać się w niepowołane ręce. Arnold Schwarzenegger ma niewiele czasu, by zapobiec katastrofie.
W Superkinie Egzekutor. W piątek o 20:45 w TVN.
Kto twoim zdaniem powinien opuścić dom Wielkiego Brata? Łukasz Wiewiórski. Telefon 0700 683 002. SMS pod numer 7222 o treści 02. Agnieszka Frykowska. Telefon 0700 683 005. SMS pod numer 7222 o treści 05. Anna Hoksa. Telefon 0700 683 011. SMS pod numer 7222 o treści 11. Warto dzwonić, bo czekają nagrody. Dwuosobowa wycieczka do Grecji, ufundowana przez Biuro Podróży Akropol z Krakowa. Gry komputerowe i elektroniczne ufundowane przez ich wydawcę, firmę Manta Multimedia, a także prenumerata magazynu Big Brother.